Cześć, witajcie na kanale Trade-LUX. Dzisiaj prezentacja Peugeot 3008. Pod maską mamy silnik 1.6 PureTech, 180 koni. Wersja wyposażenia samochodu GT. Auto z 2021 roku. Skrzynia biegów jest automatyczna, japońskiej produkcji 8-biegowa. Tak oto wygląda z zewnątrz. Kolor Gris Platinum, czyli taki szaro-popielaty, platynowy. I przejdziemy sobie teraz do pomiaru lakierniczego. Przód samochodu wykonany jest z aluminium. Tutaj mowa o masce, o błotnikach przednich. Pozostałe elementy są stalowe. I klapa bagażnika oraz zderzaki, one są wykonane z tworzywa sztucznego. I tak wygląda ten pomiar. Na wstępie też dodamy, że wszystkie nasze samochody znajdują się na stronie firmowej trade-lux.pl, czyli tradelux.pl oraz na fanpage'u na Facebooku tradelux.samochody pisane razem. Nie wystawiamy wszystkich ogłoszeń na Otomoto OLX, bo nie zgadzamy się z monopolistycznym podejściem tejże korporacji. Ceny samochodów, w zasadzie ceny ogłoszeń za samochody są podyktowane wartością pojazdu, a to tak naprawdę nie ma żadnego wpływu, czy auto kosztuje 10 tysięcy, czy 50 tysięcy, czy 100 tysięcy. Ta cena powinna być jednakowa, bo przecież wystawienie ogłoszenia, utrzymanie serwerów kosztuje jednakowo. Dlatego zachęcamy Was do wystawiania na darmowych portalach jak autoplac.pl, sprzedajemy.pl. Tam możecie za darmo lub za niewielką opłatą wystawić swoje ogłoszenie. Nie musi to być koniecznie Otomoto, bo Autoplac rośnie w siłę. Tutaj jeśli chodzi o śruby, nie było nic odkręcane. Mamy wszystko tutaj w oryginale. I warstwa zewnętrzna i wewnętrzna. Jeszcze tutaj próg zobaczyliście i tutaj słupek przedni. To wszystko jest w oryginale. Automatycznie jakby była szkoda jakaś z przodu duża, ta maska by się cofnęła na słupek, on by musiał być szpachlowany, malowany, a tutaj mamy oryginał. Jeśli chodzi o plastiki, to tutaj jest plastik, więc tutaj tego nie pomierzymy. I lecimy dalej z pomiarem lakierniczym.
Tutaj była na dole dokonywana częściowo jakaś naprawa, jakieś przytarcie. Najprawdopodobniej ktoś nie wykręcił prawidłowo, jak skręcał, po prostu zahaczył bliżej. Już tutaj wnękę jeszcze też pomierzymy, żeby Wam pokazać, że tutaj to było tylko po stronie zewnętrznej. I tutaj, tak jak widzicie, wszędzie jest oryginał. A jeszcze tutaj próg. Też widzicie, że jest. O, bateria się wyładowała. Spróbujemy ją już tutaj załączyć. Dokończymy filmik, tylko wymienimy baterię. Wymieniona bateria, więc tutaj teraz dokończymy ten film. Tak jak widzicie, tutaj mamy dalej pomiar. I tutaj jest oryginał. I słupek przedni, tutaj też jest oryginał. Czyli automatycznie jakby była jakaś szkoda tutaj, tak jak było mówione, maska musiałaby się cofnąć, uszkodzić słupek, musiałby być szpachlowany, malowany. I tutaj jeszcze wnęki i rzut oka, a w zasadzie kamery na śruby. Tutaj nie ma śladów demontażu, więc to było naprawiane, malowane na samochodzie. I tutaj jeszcze próg. I tak widzicie, też jest oryginalny. Więc podsumowując, całe auto oryginalne oprócz tutaj tych dwóch elementów, jakieś drobne malowanie było zrobione, tak jak widzicie, o, tutaj w zasadzie to lakier bezbarwny na Ułożony, a tutaj gdzieś malowane jakieś rysy czy coś tutaj było w tym miejscu, jakaś wgniotka tutaj była częściowo czy coś i dlatego tutaj były te drzwi cieniowane, więc auto nie jest składane z kilku powypadkowe, tylko to była naprawa kosmetyczna i to trzeba też odróżniać przy samochodzie używanym, czy jest ulep, czy nie. Jeśli się nie znacie, to polecamy Wam korzystać z profesjonalnych firm. Przejdziemy teraz do sprawdzenia szyb. Tutaj szyba 2024 akustyczna, więc ta szyba była wymieniana, czołowa. Jakiś odprysk od kamienia, porysowanie piaskiem czy coś i dlatego trzeba niestety wymieniać szyby. Tutaj mamy 2020 rok, szyba jest oryginalna. 2020, szyba oryginalna. Tutaj mamy 2020, szyba jest oryginalna. Zobaczymy, jak to wygląda z tyłu. Tutaj mamy 2020, szyba jest oryginalna. Tutaj mamy 2020, szyba jest oryginalna. 2020, szyba jest oryginalna. I tutaj mamy 2020, szyba też jest oryginalna, czyli wszystkie szyby w oryginale, oprócz tej czołowej, która była wymieniana i pochodzi z 2024 roku. Przejdziemy sobie teraz do sprawdzenia kół, jak to wygląda, jeśli chodzi o opony, o hamulce. Opona Goodyear to jest wielosezon 225 na 55 na 18. Tutaj gdzieś zaraz będzie model. Tutaj proszę, Vector Four Season. Jeśli chodzi o bieżnik, to jest ładny, takie 5, 5,5 mm. Tarcza ładna, bez jakiegoś tutaj rantu. Klocek praktycznie cały. Tutaj już może się to uda jakoś uchwycić. O, proszę. Klocek mamy cały. Jest tutaj wszystko jak najbardziej w porządku. Dot opony będzie od środka, więc sobie to zobaczymy z drugiej strony, jak to wygląda. Jeśli chodzi o tył, też Goodyear Vector Four Season. Bieżnika tutaj mamy pod 6 mm będzie. Jeśli chodzi o dot, no to też od środka to sobie zobaczymy zaraz z drugiej strony. Tarcza ładna, bez jakiegoś tutaj rantu, że to by wymagało wymiany i klocek, tak jak widzicie, około 3/4, więc tutaj jest wszystko jak należy. Z prawej strony Vector Four Season, wielosezon, tutaj powinien być DOT 49 tydzień 2020, czyli te opony są od nowości, to jest gdzieś listopad, grudzień, listopad raczej produkcja. Tarcza ładna, bez rantu, klocek praktycznie 3/4, tutaj się może jakoś tak uda złapać. A jeszcze bieżnik około po 6 mm. Jest tutaj tego sporo. I z przodu też Goodyear wielosezon, 37 tydzień 2020. Bieżnika takie 5,5 mm mniej więcej. I jeśli chodzi o tarczę, ładna, bez jakiegoś takiego nadmiernego rantu i klocek 3/4. Więc podsumowując, opony, klocki macie do jazdy na kilkanaście tysięcy do kilkudziesięciu tysięcy kilometrów, bo to wiadomo, że jeden zużyje szybciej, drugi wolniej. Jeśli nie będziecie jeździć tylko gaz, hamulec, gaz, hamulec, to wystarczy to na kilkadziesiąt tysięcy kilometrów. Przejdziemy sobie teraz do mankamentów wizualnych. Jakieś takie drobne odpryski po kamieniach na masce. One nie są widoczne po odejściu od samochodu na około pół metra. Jakieś takie drobne wypiaskowanie na zderzaku. On też nie był malowany, to sobie tutaj możemy zerknąć i zobaczyć, czy coś było malowane, czy nie na zderzaku. Tutaj ściągamy tablicę i pod tablicą mamy fabryczne naklejki. Tutaj kontrola jakości była grudzień 2020, 19 grudzień 2020 dokładnie. I to tak wyjechało z fabryki, więc tutaj po tych naklejkach możecie poznać, czy coś było lakierowane, czy nie, jeśli chodzi o zderzak przedni w Peugeotach 3008, 5008. Tutaj zakładamy ramkę. O, i idziemy pokazywać dalej, jak to auto wygląda. Kamera jest bardzo blisko, więc to na filmie na pewno będzie wyglądać gorzej niż w rzeczywistości. Auto jest ładne. Jakieś takie tutaj drobne zaprawki zrobione. Jak była jakaś wgniotka, no to została wyciągnięta i zrobiona zaprawka. I tutaj tak samo jakaś wgniotka była, no to została zrobiona zaprawka, ale teraz odejdziemy na normalną odległość i to w ogóle nie widać, nie rzuca się w oczy. I znowu kamera blisko, idziemy element po elemencie.
Tutaj na plastiku jakieś takie drobne zarysowania. Z tym się nic nie będzie działo. Jak ktoś wkładał rzeczy, to coś tam jest porysowane. Tutaj jakaś taka drobna rysa. To też jest teraz, ona ma około 2 cm ta ryska, ale jest na pewno na telewizorze, na monitorze widoczna, jakby była kilkudziesięciocentymetrowa, a jak odejdziemy teraz na pół metra, to jej w ogóle nie widać, nawet ciężko gdzieś zobaczyć. I idziemy znowu element po elemencie. I tutaj jest taka jakaś jedna minimalna kropeczka na drzwiach. I tak to auto wygląda. Jeszcze rzut kamery na dach. I tak to auto wygląda i idziemy sprawdzać dalej. Zerkamy sobie pod maskę. Jeśli chodzi o lampy, tutaj mamy produkcję grudzień 2020 lampa. Jeśli chodzi o elektronikę, już tutaj zobaczymy, co tutaj mamy. Też grudzień 2020, czyli to jest oryginalne wszystko. Jeśli chodzi o lampę prawą od strony pasażera, grudzień 2020 oryginalna i elektronika grudzień 2020, więc tutaj wszystko jest w oryginale, jeśli chodzi o lampy. Już tutaj sprawdzamy, jak wyglądają śruby. Tutaj na błotniku nie ma śladów demontażu. Na masce również nie ma śladów demontażu. I z drugiej strony już sprawdzamy, jak to wygląda. Nie ma śladów demontażu na błotniku prawym i na masce też nie ma śladów demontażu. Jest wszystko tak, jak należy. Po wymianie pokrywa z odmą profilaktycznie, wszystkie filtry, olej silnikowy, olej w skrzyni biegów, sprawdzone napinanie łańcucha rozrządu. Te silniki są naprawdę bardzo, bardzo udane i wdzięczne, jeśli chodzi o eksploatację, o koszty utrzymania, o spalanie, o osiągi. Jedne z lepszych na rynku. I tak to wygląda pod maską. Idziemy sprawdzać dalej. Wersja GT, czyli fajnie doposażona. Lampy Full LED Technology z doświetlaniem zakrętów adaptacyjne, lampy LED do jazdy dziennej, czujniki parkowania przód, czujniki parkowania tył, system BLIS, tutaj czujniki od Blissa. Tutaj mamy diody informujące, żeby nie zmieniać pasa ruchu w lusterkach.
Tutaj czujniki od Blissa, czujniki parkowania z tyłu. Tutaj mamy kamera 180 cofania, kamera 180 stopni plus kamera cofania. I wejdziemy sobie teraz do wnętrza pojazdu. Tutaj dla tej wersji GT, GT, jak to woli wypowiadać, też są lusterka charakterystyczne, koła. To wszystko możecie znaleźć w prospektach i w opisie samochodu. Charakterystyczne przeszycie, wykończenie w zamszu z podświetleniem ambiente. Tutaj mamy, tak jak widzicie, o, podświetlenie ambiente. Mamy tapicerkę półskórę z alkantarą, bardzo przyjemna alkantara. Tempomat aktywny, czyli tak zwany adaptacyjny, autonomiczne czy tam półautonomiczne utrzymanie toru jazdy. I tutaj asystent przekraczania linii. I już sobie tutaj wejdziemy do wnętrza. Tutaj mamy lusterko fotochromatyczne bezramkowe, system SOS, konsjerza i uruchomimy teraz pojazd. Znikły kontrolki, to możemy je uruchomić. On teraz będzie przez chwilkę, on, czyli silnik, pracował na ssaniu. Musi się szybko dogrzać, żeby tutaj złapać temperaturę. Jak najbardziej to jest normalne, jak silnik jest zimny, to się tutaj w tych silnikach dzieje, po to, żeby szybko i katalizator, i silnik miał temperaturę roboczą. Zaraz sobie tutaj przejdziemy przez wszystkie pozostałe opcje. I teraz tak, jeśli chodzi o konsolę, tutaj mamy szybkie odmrażanie szyby czołowej, recyrkulacja, zamykanie obiegu powietrza, podgrzewanie lusterek bocznych plus szyby tylnej i centralny zamek, zamykanie. Jeśli chodzi o opcje, tutaj mamy radio, różne źródła dźwięku, radio, Bluetooth, USB, iPod, Bluetooth, czyli przerzucanie streamingu ze Spotify'a, z YouTube'a, tutaj jak najbardziej jest możliwe. Też możemy sobie regulować ustawienia audio, tutaj tonami niskie, wysokie, rozdział dźwięku, to tutaj wszystko jest możliwe do ustawienia. Klimatyzacja automatyczna, dwustrefowa z opcjami różnymi. Tutaj sobie możemy wybierać system jakości powietrza, blokować klimatyzację, że tylko kierowca może ustawiać różne tryby pracy. No to jest opcji trochę do wyboru. Nawigacja fabryczna po numerze VIN sobie możemy tutaj pobrać najnowsze mapy. To co roku są aktualizacje. W aplikacji MyPeugeot sobie wbijamy numer VIN i wszystko mamy podane jak na dłoni. Trzeba wrzucić tylko na pendrive'a i sobie aktualizujemy. Tutaj mamy mapę 3D, możemy sobie zmienić na widok 2D.
I to tutaj jest zmieniane. No i teraz opcje samochodu, automatyczne przełączanie świateł, krótkie, długie, start, stop. To sobie wyłączymy i zobaczcie, tutaj wyłączymy start, stop i mamy informację o tym, na pomarańczowo się tam ikonka zaświeciła, że system start, stop jest wyłączony. A od razu sobie zobaczcie, że obroty spadły, bo się szybko dogrzał silnik. Teraz jest na zewnątrz cieplej, więc ta temperatura robocza będzie szybciej osiągana niż jak w zimie. W zimie troszeczkę dłużej niż obecnie, to trwało kilkanaście sekund lub tam kilkadziesiąt. Wspomaganie parkowania, czyli czujniki parkowania, przód i tył. Monitorowanie martwych pól. W lusterkach tutaj są te diody, właśnie jedna, druga dioda, która nas informuje, czy możemy zmieniać pas ruchu. Kontrola poślizgu kół. I przejdziemy sobie do ustawień pojazdu. Parkowanie. Tutaj automatycznie jak sobie wbijemy wsteczny, to zobaczcie, obniżą się lusterka, żeby można było widzieć krawężnik, a jak jedziemy do przodu, to nam się te lusterka podnoszą. Tutaj też od razu się załączyła kamera cofania. Tylna wycieraczka na biegu wstecznym, automatycznie jak nam chodzą wycieraczki z przodu z czujnika deszczu, to też możemy sobie wybrać taką opcję, że jak wbijemy wsteczny, to ta wycieraczka będzie chodzić, jak wbijemy wsteczny. I blokowanie na zimę lusterek, to jest możliwość zablokowania, żeby się nie składały te lusterka. Oświetlenie towarzyszące, czyli jak długo mają się świecić światła, jak idziemy z samochodu do domu. I to samo mamy na powitanie, jak długo mają się świecić światła, jak idziemy z domu do samochodu. I oświetlenie adaptacyjne, dostosowanie wiązki w zależności od warunków jazdy. Tutaj się te światła z przodu dostosowują. Oświetlenie kameralne, czyli tak zwane ambiente. I tutaj tak było pokazywane właśnie, o, tutaj macie wszędzie to podświetlane. O, tutaj sobie jeszcze załączymy i mamy tutaj wszędzie dookoła, tak jak na rysunku pokazane. I odryglowanie tylko drzwi kierowcy, czyli jak naciśniemy sobie na kluczyku guzik, to nam się tylko one odblokują. I w systemach bezpieczeństwa Active Safety Brake, czyli system aktywnego hamowania, awaryjnego hamowania. Mierzona jest odległość samochodu przed nami. Jeśli ktoś jedzie szybciej, to nie ma problemu, ale jeśli ktoś jedzie wolniej, a my jedziemy szybciej, to wtedy jest problem. I to wygląda tak, że samochód nas informuje o tym na pomarańczowo, później na czerwono i żeby uniknąć kolizji, to jest wykonywany manewr awaryjnego hamowania. Ściągane są pasy, więc one muszą być zapięte, bo inaczej to nie zadziała. No i auto próbuje zapobiec kolizji, jak się ktoś tam zagapi i tak dalej.
Wyświetlanie zalecanej prędkości. Tutaj mamy na przodzie kamerę, która nam sczytuje znaki i pokazuje informację, ile możemy jechać w danym obszarze. Alarm uwagi kierowcy sobie możemy załączyć. Jak jesteśmy zmęczeni, śpiący, to auto nas o tym poinformuje, że chyba pora na kawę albo na sen. I rozpoznawanie znaków drogowych, tutaj się też załączymy. Tutaj ta sama kamera wyświetla nam informacje o znakach takich jak zakaz wjazdu, stop, zakaz wyprzedzania, więc jak ktoś się zagapi i nie przeczyta znaku, to tutaj nas auto o tym poinformuje. Co mamy więcej? Mamy telefon, czyli zestaw głośno mówiący plus streaming audio, Spotify, YouTube na głośniki. I mamy jeszcze tutaj to, co lubicie najbardziej, czyli Apple CarPlay i Android Auto, czyli bezprzewodowe wyświetlanie tutaj na tym dużym, prostokątnym ekranie. Nawigacji typu Google, Janosik, też jest możliwość odblokowania oglądania filmów, YouTube, Netflix, Disney. Podczas jazdy tam są takie aplikacje albo urządzenia, które to umożliwiają, bo normalnie jest to blokowane, żeby nie rozpraszać kierowcy. Oczywiście jak sobie to odblokujecie, to tylko pasażer z przodu lub z tyłu powinni oglądać, kierowca nie powinien, bo to zagraża bezpieczeństwu. I ustawienia dodatkowe, tutaj mamy profile dedykowane dla kierowcy, mamy możliwość zmiany motywów. Tutaj też mamy w opcjach możliwość ustawienia zegara tego wirtualnego, czy tam zegarów w zasadzie, bo to są zegary. I tutaj sobie przejdziemy jeszcze właśnie do zegarów. Tutaj mamy pokrętło, gdzie zmieniamy sobie widoki i możemy na przykład wybrać albo nasz właśnie ten osobisty, albo jazdę. To jest nasz ulubiony tryb i to tak wygląda. Kierownica ścinana z oznaczeniem GT, wielofunkcyjna, sterowanie głosowe, komendy głosowe przy samochodzie, tutaj możliwość zmiany temperatury, ustawiania nawigacji i tak dalej, dzwonienia. Tutaj mamy łopatki od zmiany biegów, tempomat aktywny, adaptacyjny. Tutaj mamy właśnie jazdę autonomiczną. Auto nam utrzymuje tor jazdy pomiędzy pasami i samochodem poprzedzającym. Oczywiście na kierownicy musi być ręka. Tutaj mamy tryby Ultra Grip, czy tam w zasadzie Grip Control. I tutaj mamy piasek, błoto, śnieg, jakieś inne parametry. Mamy też tryb Sport i wtedy zegar zmienia się na czerwony. Samochód odzyskuje 100% mocy i naprawdę jeździ bardzo, bardzo dynamicznie. Do jazdy normalnej wystarczy tryb Normalny. Auto minimalnie wtedy troszeczkę mniej spala, ale też jest troszeczkę bardziej ospałe niż na sporcie. Czasami na sporcie nawet za bardzo wyrywa do przodu. Gniazdo USB, tutaj mamy gniazdo 12 V zapalniczki, skrzynia biegów 8-biegowa japońska, elektryczny hamulec pomocniczy i tutaj pomoc zjazdu ze wzniesienia z góry. Auto wtedy delikatnie powoli zjeżdża. I tak wygląda tutaj ten samochód. Przejdziemy sobie jeszcze do tyłu. Tutaj bardzo fajny, duży jest klimatyzowany schowek. Jego się tutaj tak otwiera i mamy naprawdę tutaj sporych gabarytów schowek. I przejdziemy sobie do tyłu. Teraz pokazać Wam, jak to wygląda z tyłu. Jakość materiałów jest naprawdę bardzo fajna. Gniazda USB, klimatyzacja, nawiewy z tyłu. No i co? Zostało nam jeszcze pokazać bagażnik, klapę bagażnika, jak tam wygląda wnętrze, więc będziemy to robić. No i teraz na koniec klapa bagażnika, to i też charakterystyczne dla wersji GT nakładki. Podnosimy klapę, ona jest leciutka. Tutaj mamy bagażnik, tak to wygląda. Już zobaczymy, co tam mamy pod spodem. Pod spodem jest jakiś tutaj zestaw naprawczy i tak oto wygląda ten samochód. Dajcie znać, co sądzicie o takim crossoverze, czy Wam się podoba. Prosimy o udostępnianie, bo nie każdy wie, że takie fajne auto posiadamy. No i co, do następnej prezentacji. Pozdrawia ekipa Trade-LUX.